Cześć, dzień dobry i witajcie. Ja nazywam się Michał Horbaczek i bardzo miło mi w tej wiosennej pogodzie, po godzinie ósmej w województwie mazowieckim powitać Was w najnowszym odcinku, szóstym odcinku projektu Wychowawcy Życia, czyli projektu mającego zachęcać do zmiany myślenia, postawienia sobie celów, walki o swoje marzenia, do tego, żeby być lepszą wersją samego siebie każdego dnia. Odcinek szósty pod tytułem Pewnego dnia sobie podziękujesz. Nie ukrywam, że ten materiał miał być, miał być zupełnie inny. Miałem mówić o czymś zupełnie innym. Ale dzisiaj po godzinie trzeciej w nocy miałem totalnie załamanie. Myśląc, jeny, nie mam siły. Jestem po pięciu dniach pracy w szkole, wielu tygodniach pracy animacyjnej związanej z firmą. Na Podkarpaciu działacze narodowi i harcerze zbierają paczki dla Polaków żyjących na Kresach. Nie mam siły. Po prostu nie mam siły jechać na studia. To było w głowie. Wstałem, złapałem oddech, usiadłem i myślę sobie, Michał, musisz. Po prostu musisz. Kiedyś sobie za to podziękujesz. No właśnie, bo znów jestem studentem. Ci, co dziś obserwują mnie, to wiedzą, że nadal studiuję. Tutaj ogromne wsparcie otrzymałem od właścicieli mojej szkoły. Podjąłem się tego. Jestem szczęśliwy. Poznałem wspaniałych ludzi z całej Polski, z różnych części naszego wspaniałego kraju. I jestem naprawdę z siebie dumny, że w wieku trzydziestu lat zacząłem studia, mam trzydzieści jeden, działam, jeżdżę blisko trzysta kilometrów w jedną stronę, poświęcam ten swój czas, poświęcam swoją energię, chwilę na to, żeby, żeby studiować, bo zdaję sobie doskonale sprawę z tego, że moim marzeniem i celem była praca w szkole. Wiem doskonale, że sama historia to nie wszystko. A wychowanie fizyczne, zawsze chciałem to robić. Zawsze chciałem być jak pan trener Krzysztof. Więc mam nadzieję, że i również to spełnię, do tego dojdę i będę mógł być takim trenerem, jakim chciałbym być, jakim był trener Krzysztof dla mnie, człowiek ogromnej inspiracji, pedagog, nauczyciel wychowania fizycznego. Ale wracając do tego, Co wy powinniście zmienić w swoim nastawieniu, to to, aby zacząć myśleć w kategorii, co będzie za dwa lata, pięć lat, półtora roku, co będzie za dziesięć lat. Jeżeli w tym momencie usiądziecie sobie spokojnie w swoim zaciszu albo wyruszycie jakąś trasę i pomyślicie sobie, zapiszecie, co będę chciał robić, jak będę chciał żyć za kilka lat. Czy podjęte kroki teraz i jakie te kroki podjęte pomogą mi w tym, aby móc to, o czym marzę, to, co pragnę, wykonać i działać, prawda? To nie jest łatwe, bo z tym wszystkim trzeba się zmierzyć. I to wszystko nie będzie łatwe, prawda? Będzie związany z trudnościami, z lenistwem, z tym, żeby tego demona w głowie pokonać, ze świadomością, że to, co robię teraz, przyda mi się w przyszłości. I zdaję sobie doskonale sprawę, że w tym momencie życia, w którym ja jestem, czy wy jesteście, czyli w zupełnie innych miejscach, trybach, to aspekt tego, co chcę robić, gdzie być, czym się zajmować, jest niezwykle ważny. Niezwykle ważny dlatego, żeby kiedyś nie żałować, że mieliśmy okazję, mieliśmy szansę, a jej po prostu nie wykorzystaliśmy. Ja przez swoje życie nie wykorzystałem wiele szans. Zdaję sobie sprawę. Przez swoją głupotę, przez swoje lenistwo, przez swoje złe myślenie, przez momenty, które dobijały, przez znajomych, pseudoprzyjaciół, przez samego siebie. Bo to nie chodzi o to, żeby teraz winę zwinać na kogoś, na kogoś innego. Ale mieć tą świadomość, że jeżeli dobry Bóg daje ci tą szansę na zmienienie siebie, to albo ją wykorzystujesz, albo dalej gnijesz. To proste. To jest proste. I teraz tak naprawdę to wszystko zależy od ciebie. Więc niezależnie w którym miejscu jesteś, gdzie jesteś, czy oglądasz to wideo w domu, czy oglądasz to wideo gdzieś w trasie, słuchasz, to zrozum, że czas płynie, on nie, nie stoi.
I niezależnie, czy masz piętnaście lat, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia, czy masz, czy masz trzydzieści jeden, ten czas płynie. I to, jakie kroki podejmiesz, to od ciebie zależy. I patrz do przodu. Nie bój się patrzeć w przyszłość. Jeżeli masz swoje marzenia, to twórz tą swoją wizję. Nie bój się tego. Ludzie się tego boją. Ludzie boją się mówić o swoich marzeniach. Nie bójcie się. Działajcie. Jeżeli macie swoją pasję, swoje marzenia, wiecie, co chcecie robić. Działać, nie poddawać się, a dobrzy ludzie, którzy zauważą wasz potencjał, wasze chęci do tego, żeby to robić, wam pomogą. Nie zostawią, tylko będą wspierać. Pamiętajcie, miłego dnia.